Kochani współbracia, oblaci, misjonarze Maryi Niepokalanej, nasi kochani oblaci honorowi w Polsce i poza jej granicami, nasi kochani przyjaciele misji i ci wszyscy, którzy kroczą charyzmatem świętego Eugeniusza, którzy kroczą z nami, misjonarzami, oblatami na różnych ścieżkach, czy misyjnych, czy duszpasterskich. Cieszę się, że mogę zwrócić się do Was wszystkich w tym okresie Bożego Narodzenia. I my jako misjonarze oblaci jesteśmy przepełnieni tymi słowami, które wypłynęły z ostatniej kapituły generalnej, obyśmy byli pielgrzymami nadziei w komunii. Ta pielgrzymka ma jeden cel do Betlejem. Kroczymy do źródła miłości. Tam narodziło się Boże Słowo, tam narodziła się Boża miłość. I za to jesteśmy wdzięczni Bogu Wszechmogącemu. Ale również jesteśmy wdzięczni, bo wychodzimy z Betlejem po to, aby kroczyć za Chrystusem, również dotykać Jego krzyża, ale ostatecznie dotykać Jego zmartwychwstania. I to jest cel naszego życia. Moi kochani, życzenia. Życzenia dla nas wszystkich to na pewno życzymy wszystkim Bożej miłości i Bożego pokoju, zwłaszcza na Ukrainie. Niedawno spotkałem współbraci w Rokitnie. Opowiadali o tych traumach ludzi, o tragedii tego pięknego kraju. Również wojna w Ziemi Świętej. Pokój niech będzie z wami. Pokój niech będzie życzeniem każdego, który dziś w szczególny sposób jest tak bardzo potrzebny. Moi kochani, dziś też dziękuję. Dziękuję za wszelkie dobro, które czynicie dla nas, zwłaszcza tym darczyńcom duchowym, materialnym. Dzięki Wam możemy rozwijać nasze misje na krańcach świata. Możemy rozwijać naszą ewangelizację, zwłaszcza w tych krajach, gdzie jeszcze Chrystus nie jest znany. Wszystkim za wszystko składamy wielkie Bóg zapłać i wszystkim życzymy błogosławionych, świętych w pokoju, w rodzinie i we wspólnocie. Niech Boża dziecina nam wszystkim błogosławi. Szczęść Boże.